Uff, wreszcie skończyli udawać, że, umie, że umieją śpiewać. Ale i tak nas ten bot nie wpuści. I musimy zrobić tak. Bierzemy tą wstęgę.
To wstęga sekśna honorowa.
No, jakaś tam wstęga na, na coś tam. I używamy na tym agencie służb, służb specjalnych.
Max, to znaczy jego ekscelencja El Jefe Maksymilian Pierwszy Postrach Królestwa, ma dla ciebie niespodziankę. Proszę przygotować chusteczki, może się zrobić rzewnie.
Agencie Wakabayashi, postanowiliśmy nagrodzić cię za pełną oddania służbę państwu. Za twe uporczywe zaangażowanie w niedopuszczenie nas tam, gdzie rozpaczliwie chcieliśmy się dostać.
Wiecie co? Boję się o miejsce na dysku.
Za uparte stwarzanie problemów i bycie dla nas ciągłym utrapieniem. Za to wszystko i nie tylko za to mianujemy cię
Aż za bardzo się boję. Sekretarzem stanu do spraw wewnętrznych.
sekretarzem stanu do spraw wewnętrznych.
Takiego już mamy.
Aha, spraw zewnętrznych?
Takiego też.
W porządku, spraw niewdzięcznych.
<laughs>
<laughs> Jak rzekliśmy, tak będzie.
Ojej.
Wiwat Max.
Panie prezydencie, jestem poruszony, nie wiem, co powiedzieć.
A teraz biegnij na spotkanie gabinetu.
Obawiam się, że nie mogę.
Żartujesz sobie.
Muszę się trzymać rozkazu.
Nie musisz. Więc teraz bierzemy tutaj kalendarz.
To oficjalny kalendarz.
Na jego ręką kąpielowych.
Nawet lepiej.
Dobra. Ble, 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 ble.
Ale
Bierzemy dzisiaj i przekładamy na dzień sekretarza, czyli dwudziesty szósty i to jest czwartek kwietnia. Cyk.
ogłaszamy dzisiejszy dzień dwudziestym szóstym kwietnia, Dniem Sekretarza.
Powinno być Dzień Pracownika Administracji.
Sam, kiedy wybierałem cię na wiceprezydenta, nie wiedziałem, że jesteś takim delikatnym i poprawnym politycznie liberałem.
Dobrze, niech będzie Dzień Sekretarza.
Eee, dobra, teraz mówimy mu, że ma urlop.
Odsuń się.
Przykro.
Chyba nie...
Nie ma...
Dobra. Weź urlop.
Dziś jest dzień...
Takie jest prawo!
Urlop, panie prezydencie.
Zezwalam, a pre...
Ach, ta siła biurokracji.
Kocha!
Dobra, wchodzimy do sali wojennej. A w sali wojennej idziemy... Idziemy do komputera celowniczego.
Wygląda na urządzenie samonaprowadzające na Antarktyce.
Tak spokojna, tak pogodna.
Chcesz ją wysadzić?
Jeszcze pytasz?
Dobra, wysadzamy.
Danie dnia? Pingwin na gorącym półmisku.
Kto by pomyślał, że obelisk Waszyngtona to tak naprawdę odnawiający się zapas międzykontynentalnych pocisków balistycznych.
Przynajmniej raz nie zostanie wykorzystany jako ckliwa aluzja.
Ciekawe, czy wpłynie to w znaczący sposób na nasz delikatny ekosystem.
No właśnie.
Oczywiście, moje ego już urosło.
Kolejny cel.
Urządzenie samonaprowadzające na Kremlu chyba nie działa. Pewnie zostało wyłączone w duchu własności.
A mnie się wydaje, że te komunistyczne lenie zapomniały wymienić baterii.
Max, były komunistyczne lenie.
Kolejny.
To odległa, spokojna planeta Krypton.
Kpią sobie z nas utopią kryształowych miast i nieobecnych rodziców. Trzeba ich zlikwidować!
Strzelać!
Nie trzeba było mnie więzić w strefie widmowej.
Patrzcie teraz.
Skłonicie się przede mną!
Patrzcie.
A,
Lepiej sobie przynieś krzesło, przyjacielu.
Kolejny cel.
No popatrz, popatrz, Bosko miał rację.
Bosko, bosko.
Rząd naprawdę chciał wystrzelić rakietę w jego sklep.
ale się ucieszy, jak mu o tym powiemy.
Max, a może byśmy zachowali to dla siebie?
Zgadzam się. Nie psujmy mu nie...
Niespodzianki, tak. Ognia.
Uwaga, klienci sklepu Bosko! Zaraz nie...
Shot. Headshot.
Ja nie mogę. Satelitarna tarcza antyrakietowa Bosko naprawdę działa.
Świetnie rozegrane, Bosko. Jesteś bez...
Dobra, żeby zaoszczędzić miejsce na dysku, pokażę wam, gdzie trzeba iść teraz. Gdy jesteśmy u Bosko Bosko, klikamy na kamerę.
Przymocowany do kamery. To pewnie urządzenie samonaprowadzające dla pocisków balistycznych wycelowanych w sklep Bosko.
Słucham? E...
Ludzie, nie mam pojęcia, jak ja to zrobiłem, ale mam jeszcze sześć giga. Ojej. Aha, i film na YouTube już się wysłał. Yy, Half-Life Part trzydzieści dwa, Interloper chyba, tak się nazywa. Ojej, lagi, lagi, tfu, lagi, ściny.
Gdzie teraz?
Odszukajmy Lincolna!
Za szalejącym Lincolnem.
Tak!
Ojej, ojej, ściny, ściny, trzydzieści F P S-ów. Dobra, no, no już. Teraz bierzemy urządzenie naprowadzające i rzucamy w Lincolna.
Świetny rzut. Bierzmy się do dzieła, zanim uda mu się tego pozbyć.
Albo zanim odgryzie sobie plecy, żeby uciec.
Teraz wracamy do Białego Domu. Ale drift. Normalnie jak w, jak w Need for Speedzie. Wchodzimy do Białego Domu. Idziemy do sali wojennej. No, dalej. No. War. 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 <laughs> Sorry. Klikamy na komputer celowniczy. No, dalej. No.
Lincoln chyba ciągle ma na sobie urządzenie naprowadzające.
No, no, niezły ten napad złości. W takim tempie do jutra rana zniewoli cały dystrykt Kolumbia i większość Baltimore.
Kurde. Lagi, ściny.
Ola Boga, Max, masz rację.
What the fuck? O co chodzi?
Sądzę, że trzeba go powstrzymać.
Nie mamy nic lepszego do roboty.
No. Czemu się tak ścina? Rrr. Klikamy na ogień. Rrr.
Panie prezydencie?
Z miłą chęcią.
Szybko, ruszamy.
Klik.
Nie powinniśmy się chwilę poupajać.
Chcesz wszystko przegapić?
Ja bym nie chciał. Zniszczy takiego Abrahama Lincolna? A raczej jego posąg? Nie ma głupich. I zobaczcie to.
Będziecie robić sucharze. Jestem najpotężniejszym prezydenckim pomnikiem, jaki
Uwaga! Sru. No to sru. Ale poszło. Matrix. Normalnie jak w Max Payne.
To było lepsze niż karmienie gołębi środkami przeczyszczającymi przed festynem.
W jedno popołudnie zepsuliśmy dwóch prezydentów.
Oh yeah. Aż się napiję.
Mój osobisty rekord.
Wygląda na to, że kraj jest uratowany, przynajmniej od masowej hipnozy. Co robimy teraz?
Nadużyjmy mojej władzy jako przywódcy wolnego świata i ciemiężmy klasę średnią, aż zacznie ogrzewać domy własnymi butami.
Brzmi ciekawie, ale miałem nadzieję, że pozwolimy sobie na czekoladowe bomby bebechowe, a potem postrzelamy w Muzeum Smithsonian.
Sam jesteś moim najlepszym kumplem.
Agencie Chichot, zgłoś się. Zapytanie. Plan Lincoln osiemdziesiąt ukośnik siedem. Minął dopuszczalny czas na potwierdzenie zapytania. Błąd. Błąd. Błąd.
Error. Error.
Błąd.
Błąd. Błąd. Błąd. Błąd. Muzyka.
A więc, skoro jest już koniec tego odcinka, to ja teraz zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, komentowania i, ocenia- i oceniania filmów i żegnam się z wami do następnego epizodu Sam i Max bądź do następnej gry.